Na Puls Dnia zaprasza Wioletta Łechtańska-Błaszczak.
Dobry wieczór. Dziś 13 czerwca. Oglądają Państwo główne wydanie Pulsu Dnia. Zobaczmy, co przed nami. Sprzedają alkohol na starym poznańskim dworcu kolejowym.
Moim zdaniem jest to teren dworca i nie można tam sprzedawać alkoholu.
Miasto zapewnia, że to legalne.
Sprzedaż dlatego jest dozwolona, bo to jest budynek wyłączony. To już nie jest budynek dworca, tylko budynek stojący, można powiedzieć, że w okolicy dworca.
Przedłużenie Wartostrady budzi kontrowersje radnych z Naramowic.
Jest jak najbardziej za przeciągnięciem Wartostrady w stronę Owińsk, natomiast z pominięciem osiedla Wilczy Młyn.
To jest najbardziej optymalny przejazd.
Nie tylko Pyrkon. Przed nami weekend obfitujący w atrakcje, ale tą najbardziej rzucającą się w oczy jest konwent fantastyki, który odwiedził nasz reporter Kamil Kluj. Zdaje się, że udało ci się spotkać prawdziwych oryginałów, Kamilu, prawda?
Dobry wieczór, Wiolu, dobry wieczór Państwu. Tak, Wiolu, dobrze Ci się zdaje. Udało nam się dostać na teren Pyrkonu. Mały apel do Państwa na początek tego wejścia. Jeżeli podczas dzisiejszego spaceru po Poznaniu spotkali Państwo kosmicznego rycerza lub czarodzieja, to proszę się niczego nie obawiać. To nie jest żadna inwazja. Oni wszyscy przyjechali tutaj tylko i wyłącznie na Pyrkon, czyli na jeden z największych festiwali fantastyki, który dziś o godzinie 12 rozpoczął się w Poznaniu. Miłośnicy książek, komiksów i gier zjechali się w Poznaniu już po raz 23. Jedno jest, proszę Państwa, pewne. Targi poznańskie przez najbliższe dwie noce ani na moment nie pójdą spać, gdyż to wyjątkowe wydarzenie, które rozpoczęło się dziś o godzinie 12, potrwa przez 52 godziny, nieprzerwanie, aż do godziny 18 w niedzielę. To miejsce Pyrkon jest naprawdę magiczne. Tutaj wszystko jest magiczne, tutaj wszystko jest baśniowe. Dziesiątki sal wypełnionych warsztatami, wykładami, wystawami. To wszystko dzieje się tutaj, w tym jednym miejscu. Dzieje się tu również konkurs cosplayerów zwany Maskaradą, czyli kultowe show, które od lat kradnie serca poznaniaków. Zresztą zobaczcie Państwo sami, kogo udało nam się spotkać na tegorocznym Pyrkonie.
Myślałem, jak zrobić najlepszy cosplay, jednocześnie nie wydając ani złotówki. I oto mi się udało. To są majtki mojego dziadka. A to pasek mojej babci. A to wydrukował mi kolega, bo nawet nie stać mnie na drukarkę. I jestem.
Kogo jesteś dzisiaj przebrany?
Próbowałem za Azriela, ale złamanie skrzydła i medyków nie mogę znaleźć.
To jest parszywy rider, a to jest krypciarz z krypty. Pokaż plecy. 4-7.
Skala tego wydarzenia jest naprawdę ogromna. Festiwal został więc podzielony na strefy tematyczne, o których opowiedzieli nam rzecznik prasowy festiwalu Sonia Kobylańska-Jóźwik oraz dyrektor artystyczny Remigiusz Zygarowicz. Posłuchajmy.
Mamy mniej więcej 20 stref tematycznych: naukową, cosplay, gamingową, gier planszowych, karcianych i bitewnych, tak, strefę fanów klocków Lego, strefę fanów Star Wars.
Karcianych, bitewnych, literacką, komiksową. <laughs> Długo by wyliczać.
W zeszłym roku Pyrkon odwiedziło ponad 58 tysięcy osób. W tym roku organizatorzy spodziewają się, że uczestników będzie jeszcze więcej. A teraz warto przejść do tego, czego jeszcze Państwo mogą się spodziewać, jeżeli chodzi o ten weekend. Co jeszcze czeka nas w Poznaniu oprócz Pyrkonu? Dziś o godzinie 19 w Teatrze Polskim rozpoczął się Tenis Art, czyli dwudniowe wydarzenie łączące sztukę i sport. W tym przypadku mówimy o sporcie oczywiście, jakim jest tenis. Dziś odbywa się charytatywny koncert Tenis Art Gala, a już jutro o godzinie 9 rano na terenie Kortowo Tenis Club wystartuje charytatywny turniej tenisowy. O godzinie 14:30 natomiast początek będzie miała licytacja, dzięki której będzie można stać się posiadaczem prawdziwych dzieł sztuki. Cel tej licytacji jest naprawdę szczytny, bowiem pieniądze z niej trafią na pomoc dla małych pacjentów oddziału dziecięcego Kliniki Onkologii, Hematologii i Transplantologii w Poznaniu. W niedzielę o godzinie 16:45 odbędzie się również inne wydarzenie. Odbędzie się kolejna rocznica urodzin Bohdana Smolenia właśnie na skwerze Bohdana Smolenia u zbiegu ulic Rybaki i Strzałowa. Z tej okazji zaplanowano wiele ciekawych wydarzeń, takich jak koncerty i spektakle. Wystąpią m.in. Centrum Tańca Power Dance, Kabaret Koń Polski czy Teatr Ognia Los Fuegos. Żegnam się z Państwem z tych targów, które dziś stały się naprawdę, naprawdę odległą galaktyką. Zatem niech moc będzie z Państwem.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie, Kamilu. Jak widać, ten humor, no właśnie tutaj ten dobry humor przeszedł też i towarzyszy Kamilowi. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, Pyrkon potrwa do niedzieli.
Alkoholu na dworcu w teorii kupić nie można, ale praktyka pokazuje co innego. Na stacji Poznań Główny w starym budynku dworca można kupić napoje procentowe. Urzędnicy miejscy uważają, że to miejsce nie jest częścią dworca, ale radny nie zgadza się z tą interpretacją.
Dworzec Poznań Główny. Według ustawy o transporcie kolejowym sprzedaż alkoholu w budynkach komunikacji zbiorowej, takich jak dworzec, jest niedozwolona. Ale tuż obok peronu, w sklepie w starym budynku dworca można kupić napoje alkoholowe. Czy uważa pan, że tutaj w okolicach dworca powinien być sprzedawany alkohol?
Pewnie, że tak. Wszędzie powinien być.
Nie.
Dlaczego?
Bo to jest też nie dla dzieci. Tutaj są też rodziny z dziećmi, więc raczej nie.
Szczerze, może i powinna być, ale bardziej myślę ograniczona.
Sprzedaż dlatego jest dozwolona, bo to jest budynek wyłączony. To już nie jest budynek dworca, tylko budynek stojący, można powiedzieć, że w okolicy dworca.
W starym budynku dworca, gdzie znajduje się sklep, nie sprzedaje się biletów kolejowych. Dlatego, zdaniem urzędników, nie jest to budynek dworca, a więc można sprzedawać tam alkohol.
Jeżeli wszystkie dokumenty wskazują na to, otrzymane, że jest możliwość wydania, to ja muszę wydać zgodę na, wydać zezwolenie na sprzedaż alkoholu.
Zmiana przeznaczenia budynku w momencie, kiedy on się zajmuje w kompleksie całego dworca, nie zezwala na to, aby sprzedawać tam alkohol.
Twierdzi radny Przemysław Plewiński, który złożył do prezydenta interpelację w tej sprawie. Radny wskazuje także, że sprzedaż napojów wyskokowych w tym miejscu jest powodem wielu interwencji policji i Straży Miejskiej spowodowanych piciem alkoholu w miejscach publicznych.
Dostępność generuje to, że oni zostają bliżej danego sklepu czy danego <laughs> miejsca. Jeżeli mieliby tu wrócić, jakoś tego nie widzę.
Co potwierdzają statystyki Straży Miejskiej. Od stycznia do końca maja na ulicy Dworcowej, gdzie znajduje się sklep, strażnicy interweniowali 339 razy.
Interwencje dotyczące głównie spożywania alkoholu, zakłócania porządku spokoju publicznego, żebractwa osób bezdomnych czy osób leżących.
Strażnicy miejscy w tym półroczu na ulicy Dworcowej wystawili 140 mandatów. Ari Habir, Puls Dnia.
Wczoraj wieczorem zawalił się dach domu jednorodzinnego w miejscowości Albertowsko w powiecie grodziskim. Do katastrofy budowlanej doszło w czwartek po godzinie 16:30. W środku przebywały dwie osoby. Udało im się opuścić budynek samodzielnie. Nie odniosły obrażeń. Na miejsce przyjechało 8 zastępów Straży Pożarnej z Poznania i Nowego Tomyśla. Konstrukcja domu uległa całkowitemu zniszczeniu. Sprawę bada teraz Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego. Służby podają, że przyczyną zawalenia się budynku mógł być zły stan techniczny.
Jest dopiero na etapie konsultacji, ale już budzi kontrowersje. Mowa o północnym odcinku Wartostrady, który miałby przebiegać przez osiedle Wilczy Młyn na Naramowicach. Osiedlowi radni są przeciwni takiemu rozwiązaniu, a urzędnicy twierdzą, że nie ma lepszej alternatywy.
Wartostrada od ronda Starołęka aż do Owińsk. To plany miasta na rozbudowę najdłuższej bezkolizyjnej drogi rowerowej w Poznaniu. Urzędnicy chcą rozwoju drogi na północ, od mostu Chrobrego do kładki pieszo-rowerowej w Owińskach.
Ale były jakieś takie protesty, że on tutaj za blisko tych.
Trasa miałaby przechodzić przez osiedle Wilczy Młyn, czemu sprzeciwiają się radni z Naramowic. Radni twierdzą, że osiedlowe drogi są zbyt wąskie, by mogła biec wśród nich Wartostrada.
W tym miejscu po prostu może dojść do zablokowania ruchu bądź częstszych kolizji bądź wypadków.
Proponowana przez miasto trasa miałaby przebiegać od mostu Lecha ścieżką rowerową na ulicy Lechickiej, a następnie skręcać w osiedlowe ulice Zdobywców Monte Cassino i Macieja Rataja. Radni osiedlowi zaproponowali dwie inne możliwości. Jedna to poprowadzenie trasy bliżej Warty, co jest niemożliwe ze względu na użytek ekologiczny, a druga wokół osiedla przez ulicę Karpią. To rozwiązanie, zdaniem urzędników, też może być problematyczne, ale dla rowerzystów.
No, rowerzyści, myślę, że oni nie będą zbyt zadowoleni, dlatego że trasa będzie nieco wydłużona, nieco naokoło wtedy. Nie będzie to optymalne dla rowerzysty.
Pomysł trochę się kłóci z ideą Wartostrady.
Twierdzi ekspert i dodaje, że zaletą Wartostrady jest jej płaski przebieg tuż przy samej rzece oraz bezkolizyjna trasa.
Odnośnie bezpieczeństwa może nie mam takich obaw, o tyle funkcjonalnie no jest to naruszenie tej dotychczasowej idei Wartostrady. Pytanie, czy pomimo tego nie jest to jeszcze jednak najlepsze rozwiązanie.
Obecny przebieg planowanej Wartostrady jest na razie koncepcją i będzie jeszcze konsultowany. Północna nitka Wartostrady ma powstać najpóźniej w 2028 roku. Ari Habir, Puls Dnia.
W poniedziałek będzie otwarcie nowego wiaduktu na ulicy Golęcińskiej. Autobusy pojadą nowymi, stałymi liniami. Więcej szczegółów jest na naszej stronie internetowej. MPK poinformowało o nowych, stałych trasach autobusów. Otwarty zostanie również odcinek ulicy Podolańskiej pomiędzy ulicami Wojska Polskiego a Lutycką. Stary odcinek ulicy Golęcińskiej, na którym znajdował się przejazd kolejowy, nie będzie już wykorzystywany przez autobusy komunikacji miejskiej, a wkrótce będzie służył tylko ruchowi lokalnemu. Przejazd kolejowy bowiem zostanie zlikwidowany. Szykują się spore zmiany, warto o nich poczytać na naszej stronie internetowej wtk.pl. Tam także inne ważne informacje z Poznania, a także regionu. 113. urodziny Warty Poznań w Ogródku. O tym w drugiej części Pulsu Dnia. A teraz?
Komisja Transportu w zajezdni MPK. Zobaczyliśmy nowe tramwaje z bliska.
Sukcesywnie zaczyna się wymiana tych najstarszych wysokopodłogowych tramwajów na tramwaje niskopodłogowe.
Wpływ migracji na lokalną ekonomię i rynek pracy.
Ukraińcy wchodzący na rynek pracy, jest ich coraz więcej jako pracowników, bo stopa zatrudnienia rośnie.
Na ulicę Poznania w tym roku wyjedzie łącznie 30 nowych tramwajów. Kilka z nich już kursuje. Kolejne dołączą w najbliższym czasie. Od września pasażerów będzie wozić także używane tramwaje z Bonn, których zakup nadal budzi wątpliwości.
Takimi tramwajami można już jeździć w Poznaniu. Na ten rok zaplanowano odbiory 30 nowych pojazdów zakupionych z dofinansowaniem ze środków KPO. Są one niskopodłogowe i dwukierunkowe. Miejscy radni zgodnie mówią, że to dobry zakup.
Myślę, że jest się czym pochwalić, ponieważ mamy tutaj systematycznie zakupy nowego taboru. Jako miasto mamy jeden z najnowocześniejszych taborów w Polsce.
Dobrze, że miasto Poznań, MPK inwestuje w nowy tabor. W momencie, kiedy mieszkańcy muszą płacić więcej za przejazdy komunikacją zbiorową, tramwajami, autobusami, to dobrze, że jest im to chociaż rekompensowane w ten sposób.
Od dzisiaj 7 z tych nowych tramwajów już kursuje w mieście. Kolejne są w zajezdni na Franowie.
Sukcesywnie zaczyna się wymiana tych najstarszych wysokopodłogowych tramwajów na tramwaje niskopodłogowe, a w kontekście czy w takim ujęciu końca tego roku, połowy przyszłego, to dostawy nowych tramwajów plus sukcesywne uruchamianie tramwajów niskopodłogowych używanych z Bonn zastąpią praktycznie w całości tramwaje z wysoką podłogą.
Ale używane tramwaje z Bonn, o których już nieraz wspominaliśmy na naszej antenie, nie bardzo podobają się radnej Strzeleckiej.
Na komisji rozmawialiśmy o tym, że żywotność takiego tramwaju jest około 30 lat, a my właśnie 30-letni kupujemy, więc ta żywotność też pewnie gdzieś jest tam na końcu. Rozumiem tłumaczenia, że nie był to duży koszt dla miasta stosunkowo patrząc na nowe tramwaje.
MPK kupiło 24 niskopodłogowe i dwukierunkowe tramwaje z Bonn wraz z pakietem części zamiennych za około 10 milionów złotych, czyli za kwotę niższą niż zakup jednego nowego tramwaju. To nie jedyny argument.
Te tramwaje są jeszcze w takim stanie, że możemy je dalej eksploatować. One zastąpią te najstarsze tramwaje poznańskie, które na dzisiaj wymagałyby przeprowadzenia napraw głównych. To przeprowadzenie naprawy głównej to też byłby koszt, myślę, na poziomie około 4 do 5 milionów złotych za taki skład wagonów typu 105NA.
W tej chwili są one dostosowywane do poznańskich standardów. Pasażerowie mają zacząć z nich korzystać z początkiem września. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.
Rząd Donalda Tuska dostał wotum zaufania, ale zebrał też potężne cięgi od komentatorów za brak nowego otwarcia. Jak łatwo się domyślić, także opozycja nie zostawia na rządzących suchej nitki. Gośćmi otwartej anteny byli dziś Ewa Schädler, posłanka Polski 2050, Katarzyna Kierzek-Koperska, posłanka KO oraz Szymon Szynkowski vel Sęk, poseł z Prawa i Sprawiedliwości. Zobaczmy fragment.
Obserwuję pracę rządu na co dzień, no bo jestem posłanką i jedyne, nad czym ubolewam, to to, że tak mało żeśmy, mówiąc tak wprost, chwalili się tym, co się udało osiągnąć.
Muszę powiedzieć, że to dość niebywałe, że pani poseł jedyny problem, jaki dostrzega, i to nie jest jedyny głos, to jest brak wystarczającej promocji. No ja jednak jako zasadniczy problem tego rządu, i jest ich wiele, ale dostrzegam brak realizacji obietnic.
Nie, to nie promocja, panie pośle.
Jeżeli na 100 konkretów, które miały być zrealizowane na 100 dni, odnotowano realizację kilkunastu po niemal półmetku rządów, no to to jest chyba zasadniczy problem.
Naprawdę, czego powinniśmy się od Prawa i Sprawiedliwości uczyć, to ich sposobu komunikowania. Czasami prawdy, a czasami kłamstwa, bo proszę pana, panie pośle, 100 konkretów na 100 dni to była obietnica tylko i wyłącznie Platformy Obywatelskiej. I proszę mnie pod tym nie podpisywać, bo jest to niesprawiedliwe i nieuczciwe względem wyborców.
Czyli pani się nie czuje tym zobowiązana, pani poseł?
Nie, proszę pana, absolutnie nie, bo to jest rząd koalicyjny, a nie jednopartyjny.
To też ważna informacja. Mówiłem,
A te wybory, które żeśmy teraz zakończyli tak, jak zakończyliśmy, niestety z niekorzyścią dla Rafała Trzaskowskiego, to były wybory prezydenckie, a nie parlamentarne.
no można
Jakim to cudem, skoro podobno uszczelniliście budżet państwa i zatamowaliście, jak to wszem i wobec głosi premier Tusk, wszelkie złodziejstwo, przychody budżetowe są mniejsze niż w roku 2023 czy 2024. No to o co tutaj w tym wszystkim chodzi?
Wzrost gospodarczy my mamy dzisiaj wyższy niż średnia europejska. I te wpływy do budżetu są widoczne. Naprawdę nasza sytuacja gospodarcza jest bardzo dobra i prosiłabym, żeby nie powielać informacji, które są niesprawdzone.
I kolejny fragment naszego programu. 113 urodziny Warty Poznań, nobliwy jubileusz znany klub będzie obchodzić w niedzielę. I zaprasza na domówkę w ogródku, czyli świętowanie połączone z pracą. Chodzi o przygotowanie obiektu do pierwszych meczów, o urodzinach, nowym trenerze i przyszłości Warty w Poznaniu rozmawiałam z gościem wieczoru WTK Piotrem Komorowskim, rzecznikiem prasowym klubu.
To będzie malowanie ogrodzeń dookoła boiska, to jest przede wszystkim poradzenie sobie z tymi zaroślami i krzakami, którymi ogródek zarósł.
Chcecie, żeby to była tradycja coroczna dla Warty? No bo jak na urodziny, to takie świętowanie już właśnie stanie się waszą tradycją?
No mam nadzieję, że w przyszłym roku już będziemy trochę inaczej świętować i nie będziemy musieli co roku odświeżać tego naszego ogródka.
Tak sprzątać? Ukraińscy uchodźcy mają spory wpływ na polski rynek pracy. Tak wynika z raportu opublikowanego przez agencję ONZ do spraw uchodźców. Między innymi ten raport był przedstawiany na konferencji Ekonomia Migracji, którą zorganizowała Fundacja Barka.
Jak migranci wpływają na nasz rynek pracy, ale też jak można im pomóc? O tym przede wszystkim dyskutowali uczestnicy konferencji Ekonomia Migracji, która odbywała się w siedzibie Fundacji Pomocy Wzajemnej Barka. Konferencja to część większego programu.
W ramach tego programu korzystamy z doświadczenia Barki ponad 35-letniego i promujemy narzędzia ekonomii solidarnej dla przedstawicieli samorządów, liderów organizacji pozarządowych w Ukrainie.
Odbyły się dwa panele dyskusyjne z różnymi ekspertami, m.in. z poznańskich uczelni czy fundacji. Rozmawiano o wpływie uchodźców oraz migrantów na kształt rynku pracy i o tym, jak wygląda lokalny wielkopolski rynek pracy. Wcześniej zostały przedstawione wyniki raportu opracowanego na zlecenie agencji ONZ do spraw uchodźców.
Ukraińcy wchodzący na rynek pracy, jest ich coraz więcej jako pracowników, bo stopa zatrudnienia rośnie, aktywność na rynku pracy jest coraz większa. Dochody osiągane przez tę grupę są dochodami z pracy właśnie.
Nie zabrakło również historii osób, które doświadczyły migracji i musiały zacząć swoje życie na nowo. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.
Słońce, błękit nieba i ciepło umilały dziś dzień w Wielkopolsce. Przed nami bezchmurna noc, a jako że powoli rozpoczynamy weekend, warto wiedzieć, czy sobota i niedziela zachwycą pogodą. Między innymi o tym już teraz Szymon Kozłowski.
Dobry wieczór Państwu. Piątek, tuż przed weekendem, zachwycił piękną pogodą. Słońce, błękit nieba i do tego przyjemne czerwcowe ciepło. Co przed nami? Weekend. Zobaczmy, jaka pogoda będzie nam towarzyszyć. Przede wszystkim najbliższa noc w całej Wielkopolsce bezchmurna. Bezchmurna i chłodna. To trzeba dodać, bo 11 stopni Celsjusza w nocy na termometrach w Poznaniu, niebo gwieździste, a o poranku w sobotę czeka nas piękne słońce, dużo ładnej pogody przed południem, około południa, a także po południu i wieczorem słońce i bez chmur na niebie. Maksymalnie do 23 stopni, tyle w godzinach popołudniowych, po 21 stopni 18 i wiatr nie będzie nam przeszkadzać nie tylko w południe, ale także po południu i wieczorem. Sobota to dzień, podczas którego zdecydowanie możemy planować aktywności poza domem na świeżym powietrzu. Sprawdźmy, co przyniesie niedziela, drugi dzień weekendu. Ona także jawi się w naszych prognozach jako dzień słoneczny, pogodny i uwaga, gorący, bo do 27 stopni Celsjusza maksymalnie w niedzielę. W słońcu temperatura odczuwalna będzie jako jeszcze wyższa, zatem bardzo proszę o uwagę i rozwagę, bo wielu z nas także wybierze się nad wodę, nad jeziora, nad rzeki, na plażę. W poniedziałek początkowo jeszcze słońce w Poznaniu, ale wcześniej w godzinach porannych zbliży się front atmosferyczny do Wielkopolski. Na tym froncie na zachodzie i południowym zachodzie Wielkopolski możliwe wyładowanie atmosferyczne w nocy z niedzieli na poniedziałek. Na sam poniedziałek w Poznaniu przyniesie chmury i opady deszczu w drugiej części dnia. Zatem także niestety pogoda się zepsuje w poniedziałek i do 23 stopni. We wtorek zachmurzenie umiarkowane. Słońce będzie często zza chmur wyglądać do 23 stopni, ale wiatr może znowu dawać o sobie mocniej znać. W kolejnych dniach nie widać upałów w prognozie, raczej od 22 do 23 stopni. Zapraszam na pełne wydania serwisu Meteo, tam jeszcze więcej informacji pogodowych. Życząc miłego wieczoru, żegnam się z Państwem.
I to wszystko także w Pulsie Dnia. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jutro wieczór WTK poprowadzi Jakub Wieliński. Zaczynamy o godzinie 18:00. Zapraszam serdecznie na jutro. Dobranoc.